Siemano. Wtorkowy dzień. Ja aktualnie wsiewam łubin. Słodki, wąskolistny. Z tego co wiem, oba odmiana chyba sonet. Nie. O, kamyszy. Nie nastawiam się, że tu będzie urodzaj, bo ta ziemia jest dosyć słaba. Próbuję to wsiać w bezorkę na talerzówkę, bo nie widziałem ku temu sensu w ogóle, żeby to orać i jeszcze bardziej to dosuszać tą ziemię. A mianowicie wysiałem tu około 125 kg NPK pod korzeń. No i zobaczymy po prostu, co będzie. A sieję go po to, żeby nie robić poplonów tych terminowych, krótkoterminowych w zazielenienie, te EFA, strefa EFA, czy jak to tam się nazywa. Tak jak już kiedyś mówiłem, dla mnie jest troszeczkę to bezsensowne i uważam, że całe te pakiety są do... No dobra, nieważne. Co dalej? Uruchomiliśmy z ojciulkiem ten wynalazek zwany opryskiwaczem. No, przez głupotę można powiedzieć, tam się cyrk odwalił, bo zawaliło cały nie rurki, węże, nie węże tam i nawet te, ale się kurzy. I to tylko talerzówką jest ruszone, ja pierdzielę, aż mi wał staje. Ale wilgoć jest. Nie ma co powiedzieć, że nie. Na taką słabą ziemię, na przepuszczalność, ja tu ruszam i jest wilgoć. I ptaszki oczywiście. No ale to trzęsie, ojej. Ciekawe, czy będę, pewno po zbiorach będę musiał to spalić, bo widzę, że tu jest troszeczkę perzu się rzuciło, ale to nic. No i w tym roku zamierzam też przewapnować tą ziemię. Tak można powiedzieć wstępnie, że jestem po rozmowach na ten temat. O, ale mi się słomę wyciągnęło.
Zapomniałem, jak to się wapno, skąd ona jest, z jakiej kruszwicy. Znowu mi wychodzi taki lob. Kurde. Ścieżki będą krzywo, a w nosie z nimi. A i jeszcze jak dzisiaj już sieję, bo sieję, jest godzina po 18. Tak, 18? Czy 7? Czy już 19 jest? 19. To jutro gdzieś też chyba tak o tej porze zrobię oprysk przedwschodowy na jednoliścienne. Dobrze mówię? Bo już mi się pierdzieli, to środki, nie środki, to wszystko. Środek się nazywa Stomp Aqua? No coś takiego. No zalecany na łubin przedwschodowo. Mam nadzieję, że to pomoże trochę na te chwaściska. Chociaż i tak mówię, że później on zarośnie takim dziadostwem, że masakra. Jedyne zmusza mnie to do siania tego łubinu, że nie będę musiał robić tych pieprzonych poplonów terminowych, ale pogoda jest elegancka. Tu pszenżyto siałem, jakieś można powiedzieć, o dawno, w marcu 10, 11, coś takiego. Fajna temperatura już była na zewnątrz. Wyczyściłem te pszenżyto. To pszenżyto, co miałem w tamtym roku, tu na polu obok mam swoje żyto. Tu mam jedną działkę taką. 16 hektarów. O, ktoś jedzie. Patrzy się na mnie i się śmieje ze mnie, że gadam do kamery. <laughs> No. Żyto jest na razie ok, eleganckie jest. Bym się cieszę, bym taką pszenicę też miał. No ale z pszenicą już będę walczył też powoli. Chyba najpierw jadę z odżyweczką dolistnie. Kurde, coś mnie tu boli. Ała, coś mi się wbiło. Dobra, jadę dalej z siewem. Nie będę się zajmował paluszkiem. A jak słychać, ja też jestem trochę chory. Nie wiem, co mi się dzieje. Słyszałem, że to jakaś azjatycka grypa sienna. <laughs> Nie, oby nie. Nie chcę tego dziadostwa mieć. Ale jest ze mną ok, także nie ma co narzekać. Co jeszcze? Dzisiaj jest wtorek. Ale którego? A miesza w to. A jutro chyba będę startował z obornikiem na pole. Tak jak mówiłem tam chyba w którymś vlogu.
Nie pod orkę, tylko na orkę. Tam mam podorane, po prostu wymieszam to talerzówką i będę wsiewał jęczmień. No, chcę spraktykować to, czy to coś pomoże, czy nie pomoże. Ale tu jest masakrycznie, nie wiem czemu. Taki kawałek ziemi jakiś dziwny. Pyk, do góry. Kurde, jeżdżę i jeżdżę i wysiać tego nie mogę. Może za mało ustawiłem? Ustawiłem coś 185, coś takiego, bo tak mi wyszło na wadze. No ale wiadomo, że w tą albo w tą może przesiać, a może nie wysiać, nie? Bo łubin jest taką francą, moim zdaniem, że no wysiewa się dosyć dziwnie, gorszy od grochu. Bo tą mieszankę, co siałem w grochu, kurde, odwrotnie, groch dodany do mieszanki, to bardzo pięknie się wysiewało i byłem bardzo zdziwiony, że to tak szło elegancko. <coughs> No. Ale te łubiny to niech je szlak trafi. Kurde, słońce mi daje w mordę. Ciekawe jak to będzie na nagraniu. Żebym prześwietlonych znowuż nie miał. Chociaż fajnie jest. Ciepełko daje. Tylko że się kurzy. No ale trudno, no co. Ja to bardzo dawno temu to stalerzowałem, bo tu miałem zrobiony poplon. Też terminowy. Ja go zostawiłem na jesień, żeby on został. I miałem to orać na wiosnę. Ale przyjechałem sobie objechać pola dookoła. Kurde, co za... Ile tu kamieni znowu jest. Dookoła pola te, które miałem orać, ten kawałek i ten kawałek. Żeby po prostu mi się nie zapychał pług. Objeżdżam sobie tam, dajmy na to 3 razy dookoła. Tak coś jakbym miał robić poprzeczniak, nie? Wygodnie jest, bo w tamtym roku na jesień orałem, można powiedzieć, po kolano poplon. Tam... Co ty mi tu? Był i owies, chyba owies, żyto i... Co tam jeszcze było? A, i gorczyca. I to był poplon terminowy. Tutaj zresztą też miałem rzepak. I <laughs> w ogóle ten rzepak nie wszedł. I to był rzepak ozimy, nie? Tu miał być rzucony. I ja go rzuciłem. I on w ogóle nic, autentycznie nic nie wszedł. Tak było sucho.
<coughs> Byłem zdruzgotany. No i co ja miałem mówić? A, no i przyjechałem tutaj sobie, wjechałem tu na tą działeczkę. No i objechałem raz, drugi, trzeci tak w tą stronę i mówię, nie no, elegancko. Nie wszystko w piździec. Mówię, nie będę tu jeździł, orał tego. Mówię, nie opłaca się. Po prostu najpierw zjeździłem to w tą stronę. Nie, dobrze, na raz w tą stronę. Tylko poprzeczniaki trochę bardziej. I to wszystko w tym temacie. Więcej nic nie robiłem tu. No i nawóz rozsiałem, a teraz tu sieję łubin. Zobaczymy co dalej. Ja nawóz jeszcze widać, nawet się nie rozpuścił. A nawóz wysiewałem 20... 20? Gdzie? 10? 11, 12 siałem pszenżyto, a 10 rozsiewałem nawóz wszędzie tu na tych kawałkach. Bo mi się po prostu widziało tak, że mi się nie opłacało 20 razy jeździć tutaj ciągnikiem, przyjeżdżać specjalnie, bo mam tu 8 km na tą działkę, na te działki tutaj. No i gitar. Nie, może z pół hektara zasiałem. A może i więcej. Najgorzej jest tam, po tamtej stronie. Przy tych drzewach tam jest taki straszny piach. Normalnie żywy piasek można murować. Znaczy, miałem to gdzieś, szczerze mówiąc. Tylko chodzi mi o to, że strasznie ściąga. Wiem dokładnie, że dostanę palpitacji, kurwicy. No ale już wszystko jedno. Ale część. No co? Ja nie będę już dalej smęcił, bo chyba i tak już długo gadam. Powiadam i w ogóle. Tego się pożegnam z wami ładnie. No i co? Do zobaczenia, nie? A nie, co ja się żegnam? Przecież ja jutro będę gnój woził. Obornik. To się tam widzimy. Będę cyklopował. A tak mi się nie chce. Ojej. No normalnie zaraz będzie natłok roboty. Trzeba będzie robić opryski. Zaraz ta jedynka w pszenicy, bo już powinienem to robić. Tylko czas mnie trochę przystopował i pogoda jest dupna. I co jeszcze? I zaraz będę rozsiewał, jeszcze poczekam na drugi, teraz jest pierwszy, drugi liść. Poczekam na 4 liście w pszenżytach i w pszenicy jarej. I będę zaraz latał znowu z nawozami.
Także gitara się ma. No gdzie mój olciulek poszedł? Bo nawet go nie widać. My tu dzisiaj we dwóch jesteśmy. <clears throat> Ile tam? Dobra, jeszcze dam radę. No dobra, z siania to wszystko. Nie wiem, czy trochę za daleko nie odjechałem, bo nie widzę tak dobrze w lusterku. Będę musiał trochę bliżej chyba podjechać. Coś takiego. Niby rozrzut ma coś około 6 metrów, że rzuci. Całokształt tego, jak on traska tym gnojem, nie? Ale o, tu widzę w lusterku, że w ogóle nic nie leży po tej stronie, a więcej w tą stronę, no bo z tamtej strony wiatr zawiewa.